Szłoma, szłoma. Szłoma z butów wystaje kazełkiemu.
Sprawiłeś mi przykrość, przykro mi, teraz będę rycą.
<laughs> Dobra, napiję się wody.
Dobra. Coś by się napić z kałuży, póki pada. Bronisław, idziemy do Bronisława?
No to jest zadanie jakieś. No jak chcesz iść, to rób. Bo tam trzeba 3 rzeczy zebrać i ten. To na pewno jakieś punkty dostaniemy. Ja bym tu budowę zakończył, bo chcę ten, jakiegoś łowczego jeszcze, żeby nam żarcie ogarniał, no nie?
Chyba potrzebujemy, to jest ważne.
No możesz robić, zrób ten, jakieś misje, żeby punkty dynastii wbić. Tam w dzienniku masz, a jak nie, to jak pójdziesz do jakiejś wsi, to są te tablice, no nie?
To ja idę do Bronka.
To idź.
Rozjaśniłem i że muszę go potem ściemnić z powrotem, bo mi wypierdoliło.
To ja mam pamiętać?
No. Ziemię przerzuciłem na drugi monitor. Halo?
<laughs>
Jak mam wrócić? Co?
Nic, to krótko. Mam przejść coś.
Czemu mnie kurwa przerzuciło?
Mamy jakieś żarcie w domu?
Jak mam wrócić na swój monitor?
No, chyba pijany.
Powiedz mi.
Muszę zobaczyć, czy ja dobrze chatę w ogóle przypisałem. Ona tu jest, mamy prosty dom, kamień, łóżko. Ty, złą chatę jej przypisałem.
A ja jestem gotowy.
Muszę jej zmienić rano. No bo teraz to zrobię, jeśli się da. Zarządzanie. No dobra, a jak to? Akceptuj. Brak żywności, brak wody, dobra.
A jakieś konie tu można mieć, czy?
Co można mieć?
Konie?
Nie wiem, czy można konie, ale da się jeździć chyba, taki jakby szybki transport masz. No ale na to to nas prędko nie będzie stać.
Zgubił się jak skurwysyn.
Potrzeba nam jedzenia i wody dla tej kobiety.
Trzy osoby siedzą, cztery.
No ale to i tak nie mamy ich gdzie wziąć na razie. Tu trzeba im pobudować chaty pierw.
Dobra, tylko mówię, że znalazłem. Spójrz, gdzie jestem. Przy drugiej wiosce.
No, na skałkach. Jest tu jeszcze żarcie w tym? Czemu ja taki wolny jestem? Ciekawe, jak im wodę ten, może jakieś wiadro trzeba.
Albo jak skończę studnię, to może im zniknie, że woda jest potrzebna. Pytanie, czy co wiadro z wodą mam mi włożyć do tego? Żarcie tam jakieś schowałem, no to powinno już mieć. A Laura, ty.
Proszę dobrze.
A, śpi u siebie jednak, okej. To dobrze, to jest dobrze.
O kurczę.
Butelka na wino, piwo i z wiadro.
Drugi.
Od razu budynki, domy. No ile tu się w ogóle odblokowało? Kłody, deski, kamień. Po prostu dom z drewna, kamień, deska, kłoda. Dobra, może nie będzie trzeba. Właśnie, może można jej kogoś dopisać. No ale karczowanko niezłe tu weszło. Ciekawe, jak szybko te drzewa rosną w ogóle. Leci!
I tak mi się grafa nie podoba.
Jep, jep.
Muszę to pokombinować coś z tym.
Kurwa, wilki cię robią jak chcą.
Chuja siekierą jebłem. No chodź, chodź kurwa, no. Dawaj, śmieciu. Psiakowy.
Co ty taki agresywny?
Mówię, wkurwia, chuj mnie goni. Jeb dziada, kurwa, w beret. Wygląda jak Nestor trochę, no szkoda mi go bić, ale trudno.
<laughs> Ja swojego psa biję.
Zostaw.
Co za typ.
Zostaw beret. Nie mów takich rzeczy, bo się później sformuj.
Dzwonić pod J.
Pewnie pojawią się drugie w innym miejscu.
Zadanie mógłbyś skończyć.
To kurwa biegnę.
<laughs> No ty przyjdziesz, a to już będzie wszystko pobudowane.
Było mnie nie wysyłać na misję samobójczą.
Muszę ci dawać jakieś zadania.
A co ty kurwa jesteś, wódz wioski?
No nie?
Co ty?
<laughs> Ty po prostu na...
No bo wilka mnie zdjął.
<laughs>
Ale to jest gówno.
Czekaj, ja sobie młotkę przez siebie nie przypisałem.
No jak nie wilki, to dziki. Jak mam tam dojść?
Szukaj myśliwego, jak ci się uda. Ale on chyba był w ogóle w pierwszej wiosce, nie wiem, czy zaraz tam nie skiknę. Napijemy się, idziemy zobaczyć, czy jest ten chłop tam.
Pi, pi, pi.
Nothing.
O, tutaj, widzę. No, ale on nie zrobił misji. Nie będę mógł ich ten. 2, 2. Wielobor.
Oh, it's you again.
There is something hypnotizing about that fire.
No się tak skończy. Świetnie, do zobaczenia. O, wielobor idzie. Dobra, udało się.
Na, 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 na.
Będziesz normalnie łapkami wszystko.
Dzień dobry, ja chciałem kupić kombajn.
O, wilki. O, dzik.
Izobór, średni, Otylia, 5000.
O, kurwa, dzik!
Na hita, na dwa hity cię zbije chyba.
Zostaw mnie, ty kurwa, dyńcu. O kurwa, żubr.
Mówiłem.
O! Ojejku, zgiń. <laughs> Odrodzenie. Tak, do własnego domu lub lecznicy, że budzi się ranna i głodna. Okej. A mam wszystkie rzeczy? Kurwa, ile tych jagód trzeba zjeść, ty. Nic nie dają. Ale widzę, że te dziki też tam nie odpuszczają, no nie? Gonią cię, że... Jedę sobie mięso.
Nie, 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 no dziki to cię chyba w opór gonią, a wilki jeszcze bardziej.
Tak, to jest do skończenia. Wydobycie. Brak zasobów. Co, na siekiery już nie ma? Może się kończy, nie chcę pracować. Muszę więcej siekier zrobić.
Kogo my chcieliśmy wziąć? Nazyra, nie?
No ja już wziąłem. Mówiłem ci.
O, a Berarda wziąć?
Nie, bo nie mamy budynku dla nich chyba. Trzeba dom zbudować kolejny, wydaje mi się.
Czyli mam nikogo nie brać.
Nie.
I always double check.
Wiesz, że twoja Alruna została zaatakowana przez wściekłą wiewiórkę?
Co?
Twoja Alruna została zaatakowana przez wściekłą wiewiórkę.
Dlaczego jej nie obroniłeś?
No, tak mi tylko mówi. Ukończyłem warsztat. No już skończyła robić? Tak, chyba skończyli. Która jest kurwa godzina? Da się tak jakoś sprawdzić? Już kurwa 19 do spania?
To wilcze jagody można jeść?
Nie wiem, spróbuj.
No i po chuj żeś mi kazał próbować.
Chciałem sprawdzić, czy się utrujesz. <laughs> Przynajmniej ja będę wiedział, żeby nie jeść.
No to zdechnę pewnie.
A jak byłeś tutaj, to się nie przypisałeś do łóżka oczywiście. Tu jakaś skrzynia leży. Ła, kurwa, zginąłem. No pierdolę, <laughs> drzewo mnie zabiło. <laughs> No nieźle.
Zawsze to samo.
No, te drzewa są niebezpieczne tutaj. A może musisz mieć swój oddzielny dom?
No to kurwa nice.
No to trzeba go zrobić, no przecież stoi dalej. A nie możesz się tu dopisać do tego domu?
To sam nie. Chyba że ty mnie możesz dopisać.
Nie, bo patrzyłem. Mi się tylko oni pokazują w dwójkę.
Przypisz do gracza też nie mogę.
Bo już jest przypisany do mnie, no nie? Na pewno. No to dawaj, no ciśniemy, żeby ci tą chatę postawić obok.
Pory roku szybko chuj latają. Beka było, że śpisz i masz kurwa.
Wyzwanie. Kiedy nadejdzie czas, Harold przybędzie do jednej z lokalnych tawern, w tym do twojej. Może przedstawić ci jedno z wyzwań królewskich. Nie są to zadania obowiązkowe, ale pomyślnie wykonane wyzwanie zwiększy reputację dynastii i umocni twoje relacje z królem. Pamiętaj, że samouczkę możesz wyłączyć. Byku, zamiast gadać z dupą, to zacznij robić chatę.
Próbuję z nią gadać, żeby
Bo to ty nie będziesz miał gdzie mieszkać zimą.
nie ale
<laughs>
trudno. Się wyprowadzę.
Będziesz mieszkał, kurwa. Na klatce.
Zbuduję sobie szałas w lesie i chuj. Żadnych lepszych ciuchów ani nic na zimę nie mamy.
No, będzie przypał. No ale czuję, że pierwsza zima taka będzie generalnie. Mocno intensywna. Dlatego no... Mówiłem, chciał jeszcze przynajmniej jedną chatę postawić.
Ja idę sobie postawić.
No przecież stawiam się cały czas.
I chłopi kurwa typa wyjebali pod słomiany dach.
No widzisz, że dbam o swoich ludzi.
Esa. Chodźcie, pana pierdalamy trochę.
Ja tu, ty tu.
Paring se zrobimy, co?
Weź ty sobie chatę skończ.
No kurwa, wrzuciłem do drewutni ten kłodę, ona z niej robi, czy co?
Nie chyba. Znaczy, teoretycznie powinna.
To chuj jej w dupę, wypierdalaj od tego.
Ale nie wiem, jak jej to pójdzie.
Wypierdalaj. Czy mogłabyś się przesunąć? Dzięki.
Patyk deski. No robi dwie deski, także...
Dobra, chuj z nią, sam to zrobię.
Czekaj, to zrobimy inaczej. To będzie tak.
O, tu drogę zrobiłem. Że ja będę zanosił wszystko do tego na razie? A nie, bo Kaza zjebał i zblokował ten. On tu nawet nie pracuje, co za... Przez niego ona też nie pracuje. Mogę mu zajebać gonga? O, grzyby dla teściowej.
Czy nie?
Chowam, teraz wziąłem, bo kupuję tu technologię jakieś, patrzę co jest. Dobra, w kuchni jakieś rzeczy kupiłem. Nic więcej nie ma. Dobra, kamienna włócznia, łuk.
Dobry sąsiedzie!
Drewniane ognisko.
Gruszkę proszę mi, kurwa, do chałupy. To ja, kurwa, po polu będę chodził? Po moim trupie.
Proszę.
Jakaś brzydka jakaś. A nie, dobra, tutaj.
Nie no, normalnie połączone. Tu się łączy.
Jest okej. Teraz stara ogrodzenie stare.
Kupiłem kilka technologii, jakieś do kuchni, do czegoś tam. Już nie mam kasy, 54 kosy mi zostało.
Tak? Będę sobie.
No pole i sad, ale no to chyba wiosną, no nie?
Wilki woją. O kurwa.
Dopiero.
Ale, ej, zobacz, co się stało z drzewem. Chodź tu szybko.
Gdzie ty jesteś? Where are you?
Tam za tym, za mostkiem.
Fy ty fy? A tam, dobra. Kurwa cię szukałem.
Dawaj, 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 dawaj. Patrz, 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 patrz. Kurwa, wilk.
Czekaj, mam 100 metrów.
Tam się. Leci na mnie.
No widzę cię.
Kurwa, ja mam HP obite.
Dawaj go.
Poczekaj. Muszę go napierdolić już.
Uciekł.
Ale ja mam loła. Gdzie to było?
Uciekł lamus, wystraszył się mnie. Co się stało?
Gdzie ta miejscówka? O, tu patrz. No to. Uciąłem drzewo, nie? Nie, to, pa.
<laughs> Się zblokowało.
Ciekawe, czy pierdolną moba teraz.
<laughs> Myślę, że tak, no. Muszę sobie zrobić ten. Dwa kamienie potrzebne.
Ta, sztos. Idzie. Leżę.
Chodź ty wilkiem.
Leciał se we mnie znienacka, nie?
Kurwa, ugryzł mnie. A na strzała został. Jobany.
Ale mleczaj wełnianka.
Spróbuj.
Pieprzaj.
Ty jesteś moim testerem.
Już mnie nie podpuścisz.
<laughs> Powiem ci, że on dużo nie robi. Na ten moment zrobił jedno mięso i jedno suszone mięso, kurwa.
Bo to w absurdach jest, mówiłem. Kurwa. To żeś nabrał jakichś, kurwa, wieśniaków do wioski.
No ale widzę, że mu się podoba, kurwa. <laughs>
No, jakby się podoba, kurwa. To jest taka robota, że wiesz co. Przyjść, powalić w chuja i do domu.
U niego strzały też możesz sam robić. Odblokowałem. Idę upiec mięso. Zaraz ci dam.
Postawiłem kuchnię w ogóle. Dobrze by było ją jeszcze zrobić.
Grzybów jest od chuja na dole. Znaczy ten w skrzyni.
Glinę, rudę miedzi.
Pić mi się chce.
Chata wydobywcza. Też bym ja postawił gdzieś.
O kurwa, ale jelonków.
Będzie to. Może tutaj być.
O, nie trafiłem.
O. Dobra, lecę do wioski. Widzę ogłoszeń. Słomy, patyk, kłodę można typowi dostarczyć. Dobra, podejmuję się. Patyk, prosta pochodnia, kłoda też. Jedno wiadro. Buraków nie biorę.
Człowiek dochodzi do czegoś ciężką pracą własnych chłopów, to zabrać mu chcą. Taki naród. Siema.
Siema. 4 mięsa ci do skrzyni wrzuciłem. Dobra, to podgrzybki na razie też, rydze też. 75 rydzy. <laughs> Tutaj. Byku.
Już wiem.
<laughs> By zrobił co innego. Kocioł, twórz. Owsianki, zupy. Ty, schematy trzeba kupić. Solone mięso, marchew.
Coś z grzybami znajdź.
No jest, tylko mięso jest potrzebne. Podgrzybek trzeba i kakania i rydz. O, to możemy porobić.
No to ja mam wszystko.
To kupuję schemat, kupiłem. Tak, można robić. A w piecu? Chleby można. Ciasta. I tarty. O kurwa, taką tartę to bym zjadł. Chyba wiem, co będę robił w weekend.
Tak, może tak jeszcze.
Hello there.
Usadowienie. Żegnaj. Komu miałem to zadanie zanieść? To jest zadanie. Czemu? Dromir czy jak się to nazywa? Derwan.
How can I help you?
Więc szary i zło. Pochodni nigdy za wiele. Rozumiem.
See you soon.
See you soon.
Oh, it's you again.
Dobra, w polu, haha. Nawet nie wiem, że długo czekałem na ten żart. Tak czy siak, dziękuję, oto twa zapłata.
Have a good day.
Jeszcze mam coś dla ciebie? Nie.
Have a good day.
Have a good day.
Ile? Aż tam? Kurwa. A se wybrałem, ty. Myślałem, że to bliżej jest.
Dobra misja. Co ja wam zrobiłem?
Sterta liści zbierz. 10 monet w stercie liści znalazłem.
No widzisz? Wszędzie można uczciwie narobić.
Ktoś się schował, a tu Polak Rodek przyszedł i siup.
Panda, panda.
Dokładnie. No to ładne tutaj ten, takie bagniste tereny.
I musiałeś do wody.
O ja pierdolę.
Bo jestem kurwa brudny.
I się kurwa, i się zaczęło. Po co mi to było?
Zbejtowałeś.
Się za robotę weź, a nie będziesz się...
Po co mi to kurwa było?
Kurwa.
Zbejtowałeś.
Kto ma się? Kto ma się?
Dziwna ta wioska, kurwa, ludzie są zakopani w połowę w ziemi.
No ja.
To jest grane.
Ty buduję.
Ja pierdolę, jaka wielka świnia. The fuck?
Ty sprawisz, ty rządzisz.
Hello there.
Masz materiał do naprawy chlewu.
See you around.
Trzymaj.
O, ja mam wszystko.
Firma go niższy? No, odklejka, za dużo roboty chyba.
<laughs>
No, ten całkiem, ale...
Zimne dranie.
Ma trójeczki.
Tak, kurwa. Zimne lechy, kurwa.
2, 3, 2, 2.
<laughs> Zimny lech to był, wiesz, tam gdzie Tbule lądował.
2, 2. Zostaw mnie, łosiu. Dwa. Jest to coś? Chyba wyjść nie da.
Łoś, super ktoś.
No, fajna bajka, polecam. Skrzynia. Brązowy nóż.
Ale krecik, co zjebany ma berecik.
Aha, od brązowego noża jestem tak przeciążony.
Królik.
No one szybkie, czasami speeda dostaję takiego, fajnie, tak fiu.
Chuj, dobra, walę łosia.
Worek. Cienkie buty.
Znaczy jelenia, a nie łosia. Chodź tu, kurwa, chodź. Jeleń. Jeleń! Wróć tu, kurwo.
Dobra, 160 metrów już widzę naszą piękną wioskę.
Ja śpię.
Trzy domy na krzyż, ale dalej.
To się podoba, no. Ale fajnie chrupie śnieg pod nogami.
A wiesz, że ten? Że to, co słyszysz, śnieg, to są ten? Łamane kręgosłupy?
Tak, płatki śniegu.
<laughs> Czekaj, przestań, coś ci pokażę.
Bum! O kurwa, coś dużego jest.
Kurwa, zimno.
A śnieżkę?
<laughs> Iść!
Jak się kraftuje śnieżkę? Poczekaj!
<laughs>
Ile ty żeś ich narobił?
3.
Ej, ty, zimno mi.
Śnieżka, gdzie to? A mi nie.
Nie no, w sensie mam na początku, sorry. Na samym początku.
O kurwa, ale to chujowo leci.
Iś. Ty, chyba z lodem mi się trafiła, bo ci życie spadło.
Ty kurwo jebano.
I should better warm myself up.
<laughs> Złap to.
Pierdalaj.
Ja nie mogę biegać, za wolny jestem. <laughs> Jak mi koło łba świcnęło, ty.
I feel cold.
Ej, weź mi wyjmij strzałę. <laughs> Zobacz, nie zniknęła, normalnie w brzuchu miałem.
<laughs> Nie no masz.
Yes, sir.
Chyba, a nie, dobra, wyjąłeś się.
Nie, zniknęła chyba.